Tak, ale tam już pan dzwoni do pana Jarosława.
Tak, może... Pan pozdrowi od nas pana Jarosława.
Gdzie jest wrak? Wcieliłem się w skórę opozycji ulicznej. Pluton policji w pościgu pojmał mnie. Tak się dałem mi fory. No, to w końcu nasza policja, ona pilnuje tego Prawa i Sprawiedliwości.
Było mówione na okrągło, że będzie sprowadzony wrak, że dojdą do prawdy, że będzie wyjaśniona katastrofa smoleńska, a ja jestem ciekawa, gdzie jest wrak. Mam tu wszystko napisane.
Kłamstwo założycielskie sączy się dalej, pęcznieje, potęguje.
Gdzie jest wrak?
Nie wiem, to może zostawimy jedną pelerynę Jarosławowi.
Czekamy na odpowiedź na pytanie
Idziemy po Prawo i Sprawiedliwość.
i będziemy się przypominać.
I będziemy się przypominać Jarkowi, gdzie jest wrak.
Nie, ale...
Pan filmuje.
Dlaczego nas pan filmuje? Zabierz łapę.
Nie, nie, dobra, spokojnie.
Tylko nie z łapami.
A co pan robi?
A czemu pan mnie tyka? A czego pan mnie tyka?
A to nie jest instytut przypadkiem Lecha Kaczyńskiego?
Przepraszam.
Pan się cieszy się skończył tylko na panią.
Proszę panią, czy ja do pani, czy ja do pani cokolwiek mówiłem, czy ja do pani ręce wyciągałem?
Proszę pana,
Pytam się.
No niechby pan tylko spróbował.
odległość metr, odległość metr, odległość metr.
Pytam się. Pytam się.
A to taki ten jest.
Do widzenia, panie milicjancie.
Do widzenia, panie milicjancie.
Znak.
Będziecie prosić nas o robotę.
Chodniku.